W rozmowach dotyczących digitalizacji czy też cyfryzacji sprzedaży pojawia się często pomysł wdrożenia systemu P I M. Okazuje się jednak, że skrót P I M wciąż nie jest tak popularny i niewiele wyjaśnia. Pojawia się więc pytanie, co to jest P I M? Cześć, jestem Karolina z zespołu Macopedii. Dziś podczas pierwszego odcinka naszej Akademii P I M postaram się w pigułce wytłumaczyć, czym jest system P I M i jak jego wdrożenie może usprawnić procesy w Twojej firmie. Rozpocznę od rozwinięcia skrótu. P I M to Product Information Management, zatem system P I M to platforma, której głównymi celami są przechowywanie informacji o produktach, zarządzanie nimi, a następnie dostarczenie danych produktowych do odpowiednich kanałów. Aby najlepiej zrozumieć, w jakich sytuacjach najbardziej przydaje się ten system, wyjdę od wyzwania, jakie stoi przed każdym e-commerce'em. Proces sprzedaży produktów w każdej organizacji wygląda nieco inaczej. Jedno jest jednak pewne, każdy sklep, zarówno B dwa C, jak i B dwa B, aby zachęcić kupującego, potrzebuje informacji o produkcie. Co najmniej ceny, opisu i nazwy produktu. Chociaż trzeba przyznać, że czasy, gdy oczekiwaliśmy tylko takich danych produktowych, już dawno minęły. Obecnie spodziewamy się rzetelnych i dokładnych specyfikacji produktowych, dzięki którym będziemy mogli skorzystać z porównywarki, filtrów i finalnie będziemy w stanie podjąć świadomą i najlepszą decyzję zakupową. Wokół produktów i ich sprzedaży najczęściej krążą różnego rodzaju informacje. Specyfikacja produktowa, specyfikacja techniczna, dane logistyczne, zdjęcia, instrukcje obsługi, pliki P D F, ikony, opisy marketingowe, tłumaczenia, bo przecież dobrze by było posiadać sklep co najmniej w polskiej i angielskiej wersji językowej, a jeśli sprzedaż prowadzona jest na kilku rynkach zagranicznych, to najczęściej dostarczyć musimy również tłumaczenia dla tych rynków. I wiele, wiele innych informacji. Gdzie przechowywane są dane produktowe? Ankietowani odpowiadają: na dyskach współdzielonych, w folderach, na Teamsach, w mailach, w bazie sklepu internetowego, na pulpitach pracowników albo co gorsza tylko w ich głowach. Oznacza to, że zarządzanie danymi produktowymi, czyli ich publikacja, aktualizacja, wprowadzanie poprawek i wszelkie inne procesy z nimi związane, jest prawdopodobnie bardzo skomplikowane i wymaga zaangażowania wielu osób. Zdarza się, że dane umieszczone w oficjalnym sklepie różnią się od tych umieszczonych na przykład na Allegro, bo źródłem dla tych danych są dwa inne pliki, którymi w dodatku opiekują się w firmie dwie inne osoby. Pojawiają się zwroty, reklamacje i spadek zaufania do marki, a przecież tego najbardziej chcemy uniknąć. Sklepy stoją więc przed wyzwaniem, jak dostarczyć dane produktowe i zapewnić ich kompletność i aktualność?
Dzięki wdrożeniu systemu P I M eliminujemy tą masę wymienionych przed chwilą źródeł danych i tworzymy jedną centralną bazę wiedzy o produktach. To w P I M-ie przechowujemy i ewentualnie transformujemy, dostosowujemy dane produktowe, a następnie rozsyłamy do odpowiednich kanałów. Kanały, które zazwyczaj oczekują tych danych produktowych, to sklep internetowy, marketplace'y, czyli Allegro czy Amazon, strona internetowa prezentująca pełne portfolio produktów, ale też materiały drukowane, takie jak katalogi produktowe, ulotki czy pliki przekazywane na przykład dystrybutorom. Dane z P I M możemy pobierać automatycznie. Budując integracje oparte o A P I, możemy stworzyć katalog odpowiednio ułożonych plików z odpowiednią strukturą, które mogą stanowić feed produktowy i zasilać inne systemy. Jakie korzyści niesie za sobą wdrożenie systemu P I M? Na pierwszym miejscu musimy umieścić centralizację danych, bo jest to prawdziwy game changer w zarządzaniu informacjami o produkcie w organizacji. Product managerowie, działy marketingu czy pracownicy sprzedaży cenią możliwość posiadania jednego źródła prawdy oraz zalety związane ze standaryzacją specyfikacji, śledzeniem kompletności danych czy skróceniem czasu związanego z poszukiwaniem danych. Dzięki P I M-owi usprawniamy proces dodawania nowego produktu do portfolio i znacznie przyspieszamy jego time to market. Zarządzanie wieloma kanałami sprzedaży, tłumaczeniami i dywersyfikacja opisów w zależności od kanału stają się szybsze i bardziej efektywne. Klienci uzyskują dokładne i atrakcyjne informacje o produkcie, dzięki czemu ich zaufanie wzrasta, a także poprawiają się doświadczenia zakupowe. Ważnym aspektem jest przygotowanie się do skalowalności. Posiadając system P I M, wejście na nowy rynek czy na nową platformę sprzedażową staje się dużo mniejszym wyzwaniem. W Macopedii wspieramy naszych klientów w cyfrowej transformacji, w tym we wdrożeniach systemu P I M. Więc jeśli treść dzisiejszego odcinka Cię zaciekawiła, a w głowie pojawiły się jakieś pytania lub być może stoisz właśnie przed wyborem systemu P I M, zachęcamy do kontaktu. W następnych odcinkach Akademii poruszać będziemy kolejne obszary związane z P I M. Subskrybujcie koniecznie nasz kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Do następnego!